Szanowna Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Mam zaszczyt zaprezentować stanowisko Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska – PSL, Unia Europejskich Demokratów, Konserwatyści wobec sprawozdania Komisji Infrastruktury o rządowym projekcie ustawy o zmianie ustawy o transporcie drogowym, ustawy o czasie pracy kierowców oraz niektórych innych ustaw, druk nr 1835. Celem projektu ustawy jest transpozycja do polskiego porządku prawnego artykułu 2 Dyrektywy Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej 2020/1057 z dnia 15 lipca 2020 roku stanowiącej przepisy szczególne w odniesieniu do dyrektywy 96/71/WE i dyrektywy 2014/67/UE dotyczące delegowania kierowców w sektorze transportu drogowego oraz zmieniające dyrektywę 2006/22/WE w odniesieniu do wymogów w zakresie egzekwowania przepisów oraz rozporządzenia Unii Europejskiej nr 1024/2012, zwanej dalej dyrektywą Unii Europejskiej 2020/1057, stanowiącej jeden z aktów wchodzących w skład tzw. pakietu mobilności 1. W sierpniu 2020 roku wprowadzono już pierwsze zmiany dotyczące przepisów pakietu mobilności. Tu kierowca powinien wrócić do swojego miejsca zamieszkania lub miejsca siedziby firmy nie rzadziej niż co 4 tygodnie. Kierowca nie może odbywać regularnych 45-godzinnych odpoczynków tygodniowych w kabinie pojazdu, powinien odbyć go w hotelu bądź miejscu przystosowanym do tego. Pojawiła się możliwość odbycia dwóch skróconych odpoczynków tygodniowych pod rząd w transporcie międzynarodowym. Trzeba jednak spełnić szereg warunków. Od 2 lutego 2022 roku kierowca na początku pierwszego postoju po przekroczeniu granicy państwa członkowskiego wprowadza symbol państwa, do którego wjechał. Postój ten odbywa się w najbliższym możliwym miejscu postoju na granicy lub po jego przekroczeniu. Wyrównanie do pensji minimalnej nie będzie obowiązywało w przypadku tranzytu oraz transportu bilateralnego, dwóch dodatkowych operacji załadunku i rozładunku, przerzuty między dwoma krajami wykonywane przez przewoźnika, ale nie może mieć siedziby w żadnym z nich, więc tych zmian jest sporo. Przepisy te nakładają od 20 maja 2022 roku na przedsiębiorców wykonujących transport drogowy rzeczy z wykorzystaniem pojazdów, których dopuszczalna masa całkowita przekracza 2,5 tony i nie jest większa niż 3,5 tony, obowiązki dotyczące dostępu do zawodu przewoźnika drogowego w transporcie międzynarodowym rzeczy. Więc tego Tych zmian jest dosyć dużo i one dotkną znacznej części przedsiębiorców transportowych, którzy zapowiadają, że wskutek podniesienia też wynagrodzeń kierowców wykonujących międzynarodowy transport drogowy koszt tych wynagrodzeń może wzrosnąć nawet o 100%, co spowoduje, że krajowe firmy staną się mało atrakcyjne na rynku. Efektem zmian może stać się też przeniesienie działalności z Polski na terytorium np. Niemiec. Zapowiadane zmiany będą najbardziej odczuwalne dla krajów właśnie takich jak Polska, gdzie tutaj według wszystkich statystyk wysokość płacy minimalnej nie jest zbyt wysoka w porównaniu z niektórymi państwami Unii Europejskiej. Polscy pracodawcy będą musieli wypłacać wyrównanie do płacy zagranicznej danego kraju. Zastosowanie się do nowych przepisów spowoduje wzrost kosztów ponoszonych przez firmy transportowe. W celu uniknięcia strat firmy transportowe z pewnością będą podnosić ceny, a co z tym się wiąże, ceny wzrosną, koszty usług wzrosną, więc różnice te pokryjemy my jako konsumenci końcowi. Mam nadzieję, że rządzący się zreflektują, przeprowadzą te zmiany, o których dzisiaj pan minister mówił na posiedzeniu komisji, że poprawki, które były zgłaszane przez tak naprawdę środowiska przedsiębiorców, zostaną uwzględnione. I tak odpowiadając, jak pan minister dzisiaj mówił, że wy wprowadzicie poprawki w Senacie, to my po podjęciu tych poprawek poprzemy ten projekt, bo zdajemy sobie sprawę, że trzeba to dostosować. Natomiast niektóre kwestie, one nie muszą wejść już w tym momencie. Szanujmy polskich przedsiębiorców, szanujmy polskich przewoźników, dbajmy o nich, bo pandemia, skutki tej odczuli już mocno, a te zmiany dotkną ich jeszcze bardziej. Dziękuję bardzo.